Walcz, walcz, walcz.
Nie wychodzimy tam!
Czekajcie na mnie!
Jeszcze jedna mama i robimy zdjęcie.
To proszę stać. Jeszcze nie.
Nagrywam jeszcze troszeczkę. Proszę siąść.
E, niespodzianka już wjeżdża. Dostałem na ucho. Słuchajcie, Maję poznałem już e, dobrze, a pozostałych nie słyszałem. Trzy, cztery. Okej. E, e, uczniów znam, nie znam nauczycieli i rodziców, to teraz wszyscy. Trzy, cztery. Na trzy, cztery imię, ale wszyscy, dobrze?
Adrian, złazić! Ruszaj się! To jedyny twój... Jedyna możliwość do poruszania się.
Uwaga, mieszamy czekoladę. Okej. Raz kciuk jeden, raz kciuk drugi. I teraz wybiorę, wybiorę sobie instruktora, który za mnie stanie i poprowadzi rozgrzewkę. Kto chce? Zapraszam. Mamy nowego instruktora. Okej, uwaga! Pięta walce. Raz, dwa, trzy i hop. Dacie radę? Chłopaki, druga noga. Pieskiem. Ona zajmuje się edukacją właśnie z pieskiem, terapią, edukacją i szkoleniami. Czyli też jak ktoś ma problem z pieskiem, to może się do niej zgłosić. Ona opowie wam troszkę o, o pieskach, o piesku. Najpierw trochę przygotujemy to dosłownie dwie trzy minutki tutaj teren i zaraz będziemy te najgrzeczniejsze może osoby zapraszać do...
To jest tuczka. Zobaczcie, jak bardzo ona bardzo lubi dzieci. Strasznie się wyrywa i chce do was iść. Ale niestety teraz nie mogę jej puścić, bo zaraz by po was skakała i by wam wszystkim dawała buziaki. Dlatego wy będziecie pojedynczo podchodzić do niej, dobrze?
A ja bym chciała.
Yy, Heidi jest jeszcze malutka. Ma dopiero sześć miesięcy i dopiero się uczy.
Ja siedzi ich mój ma cztery miesiące, jest dwa razy większy od tego.
Tak jak wy chodziliście kiedyś do przedszkola, Heidi też chodziła do przedszkola. Jak miała trzy miesiące, jeździła, jeździłam z nią do psiego przedszkola. I tam uczyła się y, zabaw z innymi psiaczkami, różnych komend.
Tak jest mojego psa
Y, ja jestem instruktorem dogoterapii i przygotowuję Heidi do pracy z dziećmi. Będzie jeździła na spotkania do y, przedszkoli, do szkół, na tak...
Musimy nasłać grupy.
Nie podejść tutaj do nas, wylosować z tej torby jakąś rzecz związaną z pieskiem i powiedzieć, do czego ona służy. Dobra? Y, I jeszcze jedno, jak już y, opowiemy o tej rzeczy, to będzie można przywitać się z Heidi. Jak się witamy z pieskiem? Kto mi powie?
Łapa!
Co najlepiej jest zrobić, jak się... A jeszcze wcześniej, zanim pogłaskamy, to co?
Dać się powąchać.
Dać się powąchać, tak jest. Jak się dajemy pieskowi powąchać?
Stoimy.
Rękę pod nos. Można dać rączkę do powąchania w ten sposób, tak? Piesek powącha, bo każdy z nas ma inny zapach. Każdy rękę. Co to jest?
Piłka.
Piłka.
Do rzucania.
Yy, piłka. A co takiego jest dziwnego w tej piłce?
Jest bardzo miękka.
Co jeszcze? Po, popatrz na nią. Co tam jest?
Ma dziurkę.
Ma dziurkę. Jak myślicie? Do czego taka dziurka w piłce jest potrzebna? Przeważnie piłki nie mają dziurek, bo powietrze ucieka, prawda? Jak piłka ma dziurkę, to ucieka powietrze, prawda?
Wyciąga coś z tego?
Wyciąga, brawo, blisko. A przejdź teraz yy, po kolegach. Proszę, ja ci dam tu kilka smakołyków. Niech tam koledzy, koleżanki wrzucą to do piłeczki i zobaczymy, co się z tym stanie.
Ale tutaj jest...
Tak, no.
Nie! Nie, Anka! Anka, chodź! Nie, Ania! Wysypuje się jej.
Wysypują się smakołyki i ona je zjada.
O, wypadł jeden, nie zauważyła. Koło nóżki ma.
Jak to jest y, ta piłeczka, nazywa się kula smakula.
O, o, wraca do niej, patrz, czuje.
Tam się wrzuca smakołyki albo zwykłą karmę dla pieska i piesek taką całą porcję jedzenia może zjeść z tej kuli.
Patrz.
Y, to jest bardzo dla pieska męczące, słuchajcie, zanim ona wyrzuci wszystkie smakołyki, to już tak się zmęczy, że później dwie godziny śpi. Y, I czasem jak ona ma bardzo dużo energii, a ja muszę wyjść i zostawić ją w domu, to żeby nie gryzła nic mebli, żeby nie zniszczyła mieszkania, to daję jedzenie do takiej kuli, ona sobie zje, a później śpi, fajnie odpoczywa. Dobrze, chcesz pogłaskać Heidi? Przywitać się z nią? Nie rusz. Możesz. Dobra, dziękujemy. Zapraszam kolejną osobę.
Brawo za odwagę, słuchajcie.
Co to jest?
Miseczka.
Miseczka. Jak myślicie, po co psu jest taka miseczka potrzebna? Żeby mógł z niej pić albo... Albo jeść. Dlatego wycieramy łapki. Zobaczcie, jak to robimy. Siad? Super. Daj, pokażemy dobrze, bo ty jej nigdy nie wycierasz. Łapka. O, zobaczcie, tak wycieramy łapki, tak? Super, dobrze, chodź Natalka, pogłaskać, pogłaskać. Daj rączkę do pocałkowania. Daj spokój. I pogłaskaj o tu po środku. Super. Dobrze, i poprosimy następną osobę. Na co trafi? Co to takiego? Pokaż wszystkim, co to jest? Co to jest? Szczotka. Co robimy tą... Tak jest. Chodź, chcesz poczesać Heidi? Chodź, o tu poczeszemy. Brawo! O, super. Dobrze. I chodź w nagrodę. Teraz możesz y, nakarmić Heidi. Połóż szczotkę, połóż. Weź sobie karmę. Podejdź do Heidi. O. Super. Chcesz ją pogłaskać? Pogłaskaj. Tak. Dobrze. Dobrze. I poprosimy następną osobę. I losujemy. Co to takiego? Co to takiego jest? Pokaż wszystkim. Co, co to?
Popatrzcie, co to jest?
Co to jest?
Do zabawy!
Do zabawy.
Trzeba drugiego. To się tak ciągnie, a pies biegnie.
Tak jest. Jak ta zabawka się nazywa? Szar? Tak. Szarpak. Ja się z nią pobawię, dobrze. Szarpak, tak. Włożysz tą piłkę do torby, proszę, bo ona już jeszcze by chciała tam smakołyki. Zobaczcie, bawimy się. To jest super. Tak. Puść. Dobrze. Słuchajcie, bardzo ważne jest, jakbyście się bawili ze swoimi pieskami, żeby nauczyć go komendy puść. Piesek nigdy nie może wygrać w tej zabawie. Zawsze to, to jest nasza zabawka i to my kończymy zabawę, tak? Łap, łap. I szarpiemy. O, zobaczcie, szarpiemy. Super. Dobrze. I jeszcze kto? Jeszcze jedna osoba została, tak? Ale
Co tam zostało?
to już było, odkładamy. Ja to tylko prosiłam, żeby tam koleżanka schowała, bo Heidi chciała dalej szukać smakołyków, wiesz? Ona bardzo lubi tą kulę. O, co to jest? Zobaczcie, umiesz czytać? Przeczytaj, co tam pisze?
Książeczka.
Książeczka zdrowia psa. Po co pieskowi jest taka książeczka zdrowia?
Pokaż wszystkim, Kamilka. Wszystkim.
Do szczepień.
Tak. Jak naklejkę.
Że takie szczepienie było. Jak jest podawany środek na kleszcze, to też tutaj wszystko piszę.
Kacperek, idź troszkę na bok, siądź sobie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Chodź, chcesz pogłaskać Heidi? Heidi, siad. Leż. Da radę. Nie da.
<laughs>
Można, i się, można się też czołgać.
Weź smakołyk i możesz zabrać pieskowi.
Czekaj troszeczkę. Daj najpierw jeden, jeden daj. Daj mu najpierw rękę do powąchania, drugą rękę. Tak, no, uklęknij na kocyku. Heidi już leży.
Oszukałeś go! Nie z tej ręki.
Leż. Dobrze, i teraz grzecznie leży, to teraz możemy jej dać nagrodę. Super. I następna osoba, poproszę.
Super, dziękuję. I kolejna osoba. Była szansa, mówię?
Dobrze, kucnij sobie, czekaj, czekaj. I daj.
Tak.
Chcesz pogłaskać Heidi?
No dzieci niepełnosprawne czasem.
Dobrze, kucnij sobie. Nie, o tak. Tak, super. I następna osoba, poproszę teraz. Weź sobie smakołyk, tak. Dobrze, kucnij dobrze Heidi i daj smakołyk. I poprosimy jeszcze jedną. Czapka wpadła. Proszę, zapraszam pierwszą osobę.
Padnij.
Chodzi. Ojej, proszę, na wypadło na chłopczyka. Super, i jedziemy dalej. I A.
Kogo byćku przyodzieje, ten się nawet nie spodzieje. I wy... Czekaj. Proszę, proszę. I jedziemy dalej. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję również za spotkanie. Do widzenia. Czy ktoś jeszcze chciałby pogłaskać pieska, nie głaskał? Ale kto nie głaskał? Dobrze, to ale nie, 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 nie.
Ale stój, stój, nie podchodź. Wiktoria, ty byłaś.
Zostańcie tutaj.
Ustawiamy się w kolejeczce, dobrze? W kolejeczce.
Bo tam na proszę, jak pani kolejeczka. Ja siwy panda, nie ma różnicy.
I powolutku podchodzimy, dobrze? Powolutku. Ale słuchajcie, pojedynczo.
Dobrze, ja was
Ale się, oj.
Ja czekam.
Tak?
A muszę się zapytać, co zrobić, żeby pies mnie słuchał.
Ale on nie głaskał. Ale on nie głaskał.
Tego mu nie dawaj. Powolutku.
Tak, no to
Skończę to potem.
Przestań.
Hmm. A to ja mam takiego <laughs> samego pieska.
Takiego samego? Golden Retriever?
Tak, Golden Retriever, tylko że mój jest złoty. Tak samo jak nas mój.
No, no ja też mam.
Takiego samego?
Znaczy nie, no w mojej rodzinie jest.
A ja mam takiego złotego.
Ale jest duży.
Mój też jest o taki jakiś.
No.
Nie wiem. Ale ja muszę się zapytać pani, ile razy go czesze pies.
Dziesiąt.
Y, start. Pierwszą literkę znajdziesz tam, gdzie dziesięć zna zawodników. Start.
Na przykład coś takiego. Zobaczcie. Tu.
Pana.
O, w tym miejscu zrobił wielki
Wybierzcie instrumenty i odegrajcie dla nich wspólny klasowy utwór.
A, a jedynka?
Zbierzcie materiały do...
Janek, jaki ty jesteś muzyk.
Ręce po teraz.
No to teraz musi to.
Nie tak mocno!
Słuchajcie, jakąś piosenkę.
Trafiło nam się nic, dziękujemy. Przestańcie, to jest najbardziej zadowolona klasa pod słońcem.
Dziękuję bardzo.
Ja jakiegoś ptaka muszę.
Co to macie za zadanie zrobić? Elementarz dżungli.
Co zrobić? Z tych rzeczy, co tam mamy. Nie, ta. Anika.
E, I spójrzcie sobie po tej stronie jakiś, jakiś swój herb.
Słuchajcie, poczekaj.
Dobrze? Z pomocą pani tutaj.
Słuchajcie, wiecie co, mamy być piosenkami, to już.
Jeśli
To ja, ja farba.
Czekaj, ale...
Uwaga!
Ja, ja farba.
troszkę się da malować, da się farbkami, można spróbować. Tylko czekajcie na wodę.
Czekaj, czekaj, ale...
Ja gram lepiej. Weź sobie pokaż Norbert lepiej gra.
Słuchajcie, dwa, cztery, pięć. Dwa, cztery, pięć.
Aha. Ten instrument, jak gra? Dobra, ten.
Czy się Norbert się tam nie zmieści koło was?
Świetnie. Nie mogę stać. Super. Świetnie. Barbie śpiewa. Gdzie jest instrument? To przynajmniej wyklaskaj jakiś. Okej, dźwięk. Jest to... Y, jak się śpiewa.
Będziesz uderzał w to tam.
Waszym zadaniem jest stworzyć wspólny utwór muzyczny, dobrze?
Jak pójdę w Minecrafcie, daj. Grzyba trzeba jeszcze.
Po dwie minuty. Nie piszę, że ile. No chyba ile was jest? Każda osoba jedna.
Dacie radę to wyklaskać? Dacie? No, nie spróbujecie?
Ja poszedłem albo, albo tam z nim byśmy zaczęli. Może tam przyjemnie. Do Julina.
Ale nie, nie gra, no.
Wesoło wita nas.
A po co wam instrumenty?
Jeszcze raz, no to jeszcze raz. Trzy, cztery.
Weź by mi nie bądź tak.
No śpiewajcie, no przecież, no i wygłupiajcie się.
Jak to było?
Ach, jak przyjemnie
To jeden Jak przyjemnie.
Ale dalej.
do Julina wybrać się, gdy szumi, szumi las i wesoło wita nas. No proszę. Trzy, cztery. No śpiewajcie, no. Maciu zacznie, wszyscy będą śpiewać. Trzy, cztery. Śpiewamy. Julka zacznie.
Przyjemnie.
Ty szumi, szumi.
Dobrze, tylko równo. Jeszcze raz, żeby równo było.
Nie wiem, tam zapali jej nasz.
A ty myślałeś, że co? To oni
Co to jest? Wąż, żyrafa?
I to będzie wąż, a to jest y, żółw. Tylko jeszcze nie dokończyłem. Tylko skorupa jeszcze.
Ej! No Iza! Chodź Szymek! Szymuś, chodź!
I dawa, i dawa, każdy
Niedźwiedź śpi. Druga godzina, niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina, niedźwiedź łapie.
Brawo, ja wam biję brawo, słuchajcie.
No najlepiej chyba.
Bardzo fajna grupa z was jest. Świetna. Mają fajną panią pewnie, co?
Uśmiech już zna, znaleźli.
Tak?
Tak.
Ile minut?
Iza jeszcze raz! Iza jeszcze raz, bo nie nagrałem. Ja!
Dobrze. Dobrze. Dziewczyny, macie coś?
Tak, tak. Kamila?
No. Pięknie. Super. Okej, to teraz wszyscy w tym samym czasie. Dobra? Swoje. Trzy, cztery. Słuchajcie, macie talent taneczny.
Przyjeżdżać, bo już tak... Tylko nie zapytałem, kurczę, nie zapytałem tego kierowcy, musiałbym szybko z tą kasą. Ja mu miałem, mówiłem, żeby się zas...
Tak? Naszej klasy. A śmiejecie się jak dzieci z przedszkola. Śmiejemy się. No to Ania, no to to to. Komuś jest gorąco.
Śmierdzi. Śmierdzi, właśnie.
A inaczej?
Nieprzyjemny zapach.
Nie. Drugie słowo dobre. Krystian, drugie słowo miałeś dobrze.
To dwa słowa mają być?
Tak, ale pokaż, Ale on miał...
A jakie było?
Dobra, ja idę na instrumenty.
No już kończcie, weźcie ten plakat, bo tu, przycho- bo tu przychodzi klasa szósta teraz.
Będzie biały. Ej, daj mi to. Ej, Małgosia.
Małgosia.
Trzy, dwa, jeden. Ale śpiewamy. To Czubek głowy byłabym czekoladowa. Mogłam przyjść na świat w Cejlonie, na wycieczki jeździć słoniem i w Australii mieć tatusia i z tatusiem łapać strusie. Nie patrz na to i jo, w jakim kraju, jaki kolor i jo, dzieci mają i jak piszą na tablicy, to na...
Ej, żegnam zombie.
Akcja kiełbasa.
Ma pani drugi nóż może? Nie.
Uwa- Mamy tutaj dąb, dąb to? Dąb, nie? Bartek, Bartek. Tysiącletni. Tysiącletni. Podobny. Tylko trochę młodszy.
Naj, y, jedenastu minut, to bardzo dobrze i tak jest, na, jak na ten teren. E, a zwyciężyła klasa, która miała pięć minut, około mniej, mniej więcej pięć minut.
To jest klasa, mogę zgadnąć?
E, no i była to klasa
Druga.
szósta. Brawo dla szóstej klasy.
A.
Świetna robota. A pozostałe klasy są na drugim miejscu, więc też brawa dla was, od szóstaków. Chłopaki, bijemy brawo pozostałym.
A drugie miejsce?
E, wszyscy drugie.
Wszyscy drugie to mają drugie.
To teraz słuchajcie, e, robimy sobie zawody rekreacyjno-sportowe.
Dziękuję, proszę inne klasy. Pokazują inne klasy.
Spotykamy się przy boisku.
Proszę pokazać.
Boisko to się...
Proszę pana, my jeszcze! My, my.
Chodźcie pierwszaki tu!
Ale chciałem tylko nagrać, dobrze. Tyle. Emilka, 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 Emilka. A, jakieś oszukaństwo było chyba.
Drugie miejsce dziewczyny, brawo. Trzecie miejsce, grupa druga.
Chłopaki.
Tuż za podium. Wasza grupa, brawo dla was.
Czas, za dużo powietrza jest.
Ej, chodź, podaj mi. Masz, ja chcę, ja chcę sobie zjeść. Ale czekaj.